Fajne kroki Monopoly gość ma, trochę zazdroszczę, powiem szczerze, no troszeczkę bym sobie pograł takimi, no nie ukrywam. Dobra, jedziemy, słuchajcie, jedziemy tutaj sobie na górę. Dobra, dawaj, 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 tutaj piłeczką, jesteśmy pierwsi, pięknie, słuchajcie, póki co bez lipy, no właśnie, no to niezłe bez lipy, tak gdyby ktoś pytał. Dobra, okej, dobra, tutaj pum, oj, chciałem jeszcze się wybić, no ale niestety nie tym razem. No dobra, no to jedziemy, tak, tutaj, okej, tutaj jedziemy, tak i tak. No halo, centralo! Dobra, tutaj zrobimy tak i przejdziemy znowu środkiem, bo w ogóle środkiem jest chyba najlepiej, tak mi się wydaje, albo no nie wiem, może mi się właśnie tylko wydawać. Dobra, tutaj słuchajcie, spróbujemy zrobić siup, siup, okej, teraz siup, siup, teraz na tym sobie właśnie się wybijemy, zrobimy sobie tutaj, okej, no dobra, to robi totalnie robotę, jak lecisz sobie tutaj górą, wow, ej serio, jest totalnie lepiej, jest gigantyczna różnica. Dobra, spoko, przeskoczymy sobie tutaj, tutaj sobie tak przeskoczymy i wjeżdżam sobie na przycisk. Co ty gadasz? Ej, dobra, bo to mają być losowe gierki, a nam się znowu to trafiło. O dobra, no to jest mocne akurat, to jest mocne, znaczy, wiecie, to jest totalnie losowe, więc wow, po prostu nieprawdopodobny zbieg okoliczności się tutaj zrobił. No ale dobra, przechodzimy to i tak, dobra, tutaj ciach, tutaj ciach, tutaj ciach, zmieniamy się w piłeczkę, jedziemy sobie tutaj, ładnie, pięknie na górę, dobra, dobra, jest póki co spoko, unikniemy sobie tutaj tego ciasteczka, polecimy sobie tak, bo tutaj kula wylatuje, dobra, tutaj górą też uciekamy, dobra, tutaj ciach, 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 ciach i jest git, słuchajcie, jest git. W takim razie sobie lecę tutaj, lecimy sobie tutaj, tak, tak, tutaj pach, pach, no i co? Okej, tym razem, słuchajcie, dużo lepiej nam poszło. Mam nadzieję, że górą nam się w ogóle uda, to by było przeepickie, jakby nam się udało górą. Dobra, siup, siup, okej, teraz siup, siup, tutaj oczywiście się wybijamy, robimy tak i teraz uwaga, siup, siup, no dobra, ej nie, naprawdę, pójście tutaj, słuchajcie, w ten sposób jest znakomitą opcją, jest znacznie szybciej. Ej, w ogóle dwa takie same skiny przyszły pierwsze. Nie no, poważnie, Space Drop, co wy gadacie? No ale dobra, my już wiemy, że tutaj ludzie nie ogarniają, więc liczę na to, że tym razem będzie podobnie, że ludzie nie będą ogarniać, ale ja będę ich tutaj jechał, słuchajcie, ja tutaj normalnie do nich będę latał i będę ich tutaj jechał, tylko niech oni się tutaj oczywiście rozejdą na boczki, dobra, i dawajcie, jakie my mamy emotki? Mamy kulę tą piorunową, ale tutaj nie zrobimy z tego porządku, okej, fajnie, dobra, chciałem gościa wywalić i gość się uratował, a ja spadłem niżej, no nie? Ale to też nie robi jakiegoś wielkiego, słuchajcie, znaczenia, bo właśnie tu jest trampoliniarz. O kurde! Widzieliście, jak to zniknęło?